Ogłoszenie społeczne.
Radio kierowców.
Patryk Bedliński, zapraszam. Na szczęście poranek bez wypadków i bez poważnych drogowych utrudnień, ale korków niestety coraz więcej. W Warszawie ruch zwalnia wyraźnie na S8 w kierunku zachodnim. W Trójmieście na trasie Sucharskiego zwolnimy, kierując się na północ, czyli m.in. do dzielnicy Przeróbka. No i przed węzłem Gdańsk Południe na połączeniu S6 i S7 coraz więcej pojazdów. To szczególnie odczują kierowcy jadący w stronę Gdyni. Korkuje się też trasa między Żukowem a obwodnicą Trójmiasta. Zwłaszcza dojazd do Żukowa siódemką wygląda niepokojąco za miejscowością Lniska. Dojazd do Krakowa też nie wszędzie płynny, na przykład na trasie 44 za Skawiną delikatnie musimy zdjąć nogę z gazu. No i zwalniamy także dojeżdżając do Krakowa od strony Olkusza drogą 94. Mamy także ostrzeżenie od naszego słuchacza.
Nietypowa informacja, droga krajowa numer 7, miejscowość Jabłonka, szlak międzynarodowy na Słowację. W terenie zabudowanym, na łuku drogi, na podwójnej ciągłej zarządca drogi wymyślił sobie wyznaczenie przystanku autobusowego. Jest takim łukiem, jadąc w kierunku Chyżnego, ominięcie tego. Ktoś w kierunku Chyżnego jedzie ciężarówką, a z naprzeciwka znowuż ciężarówka. No i jest problem, bo jest szansa tam się lusterkami złapać.
Rzeczywiście brzmi niepokojąco. Warto oczywiście zachować szczególną ostrożność. Bardzo dziękujemy za to ostrzeżenie. A propos korków, to tych dosyć niewiele jeszcze o tej porze. Musimy dopisać do tej listy m.in. trasę Kęty Bielsko-Biała, czyli drogę 52. Tutaj spory ruch w kierunku Bielska Białej. No i dojazd do Bielska Białej jedynką od strony północnej, czyli m.in. od Czechowic-Dziedzic też ze spowolnieniem. A na wieści od Państwa czekamy pod numerem 22 513 11 11.
Minęła 7:00, tu program Pierwszy Polskiego Radia.
Zapraszamy na aktualności Jedynki.
Anna Kowalczyk
i Paweł Zieliński. Fala krytyki ze strony rządzących pod adresem prezydenta Karol Nawrocki zawetował ustawę wiatrakową.
To jest po prostu zła decyzja, to jest fundamentalny błąd.
Budowa kompleksowego systemu obrony powietrznej przyspieszy. Mowa o zestawach Pilica i aerostatach Barbara.
Władimir Putin stawia nowe warunki zakończenia wojny. Ukraina mówi nie i podkreśla, że pokój musi być sprawiedliwy.
Jest pierwsze weto prezydenta Karola Nawrockiego.
Chodzi o tak zwaną ustawę wiatrakową. Dokument zmniejszał minimalną odległość elektrowni od budynków mieszkalnych z obecnych 700 do 500 metrów.
Przepisy zakładały też przedłużenie zamrożenia cen energii na ostatni kwartał tego roku.
Weto nie oznacza sprzeciwu prezydenta wobec odnawialnych źródeł energii i zamrożenia cen energii, tłumaczył decyzję Karola Nawrockiego szef jego kancelarii Zbigniew Bogucki.
To nie chodzi o to, że pan prezydent nie chce czy chce odnawialne źródła energii. One są jakąś częścią polskiego miksu energetycznego, ale nie ma zgody pana prezydenta na to, żeby różnego rodzaju, wydaje się nawet, że lobbystyczne zapisy znajdowały się w ustawie, czyli żeby stawiać ludziom 500 metrów od ich gospodarstw wiatraki.
Inaczej na sprawę patrzy rząd. Zdaniem Rady Ministrów odpowiedzialność za podwyżki cen energii spadnie na prezydenta.
A poszczególne resorty mają wypracować nowe rozwiązania.
Prezydent Karol Nawrocki zawetował niższe ceny energii dla Polaków, żeby to wybrzmiało. To oznacza jego weto. Niezależnie od tego, jakie złośliwości wobec rządu, ale skutkiem złośliwości wobec Polaka będzie uskuteczniał pan prezydent Nawrocki, rząd czy Ministerstwo Klimatu będą współpracować i przygotowują takie rozwiązanie, które będzie optymalne.
Mówił w TVP Info rzecznik rządu Adam Szłapka.
Dodajmy, że prezydent podpisał też 21 ustaw.
Wśród zaakceptowanych projektów jest nowelizacja karty nauczyciela, ustawa w sprawie emerytur czerwcowych i kolejne deregulacje.
A temat ustawy wiatrakowej wróci w sygnałach dnia już za niecały kwadrans. Gościem radiowej Jedynki będzie minister klimatu i środowiska Paulina Hennig-Kloska.
Resort obrony reaguje na incydent pod Łukowem. Chodzi o eksplozję rosyjskiego drona.
Przyspieszyć ma budowa kompleksowego systemu obrony powietrznej.
W zakładach, które produkują m.in. zestawy Pilica w Tarnowie był wczoraj wicepremier szef MON-u. Jego konferencji przysłuchiwał się nasz reporter.
Polskie radary nie zanotowały naruszenia przestrzeni powietrznej. Żeby skutecznie przechwycić drona, który eksplodował na Lubelszczyźnie, potrzebny jest zamówiony przez Polskę system aerostatów radiotechnicznych Barbara, mówił w Tarnowie wicepremier Władysław Kosiniak-Kamysz.
Które mogą obrazować od powierzchni ziemi do kilku tysięcy metrów nad ziemią 360 stopni.
Szef MON zapowiedział również przyspieszenie realizacji systemów obrony krótkiego, średniego i dalekiego zasięgu.
Pilica Plus, Narew, Wisła, systemy dronowe i antydronowe.
W zakładach mechanicznych w Tarnowie powstaje właśnie 16 nowych zestawów Pilica, które pomogą przechwytywać drony. Tarnów, Paweł Pawlica, Polskie Radio.
W ciągu 2 tygodni będzie wiadomo, co dalej z pokojem w Ukrainie.
Tak twierdzi amerykański prezydent i dodaje, że jeśli nie będzie postępu, to możliwa jest inna taktyka w tej kwestii.
Tymczasem Władimir Putin miał zaproponować nowe warunki zakończenia wojny, donosi o tym agencja Reutera.
Moskwa chce wycofania Kijowa z Donbasu, rezygnacji Ukrainy z natowskich aspiracji i przyjęcia statusu państwa neutralnego.
Według źródeł powiązanych z Kremlem, Putin ma być skłonny do rezygnacji z części wcześniejszych żądań, także tych dotyczących obwodu chersońskiego i zaporoskiego, ale nie odstępuje od warunku pełnej kontroli nad Donbasem oraz uzyskania od NATO gwarancji braku dalszego rozszerzania na wschód i zakazu obecności wojsk sojuszu w Ukrainie. Kijów konsekwentnie odrzuca propozycję Moskwy. Prezydent Wołodymyr Zełenski podkreślił, że Donbas pozostaje kluczowym bastionem obrony, a rezygnacja z tego regionu oznaczałaby zagrożenie dla przetrwania państwa. Członkostwo w NATO, zapisane w ukraińskiej konstytucji, Kijów uznaje za najważniejszą gwarancję bezpieczeństwa. Jan Olendzki, Polskie Radio.
To są aktualności Jedynki.
Sebastian M., oskarżony o spowodowanie śmiertelnego wypadku na autostradzie A1, pozostanie w areszcie.
Sąd Okręgowy w Piotrkowie Trybunalskim oddalił zażalenie obrony.
Uzasadnienie przedstawiła sędzia Agnieszka Leżańska.
Sąd odwoławczy podzielił stanowisko sądu pierwszej instancji, iż w sprawie nadal istnieje uzasadniona obawa ukrycia się lub ucieczki oskarżonego.
Do wypadku doszło 16 września 2023 roku.
Sebastian M. miał jechać autostradą A1 z prędkością 330 km na godzinę. Wjechał w inny pojazd, którym podróżowała trzyosobowa rodzina, rodzice i ich pięcioletnie dziecko.
Nikt nie przeżył tego uderzenia. Proces oskarżonego rozpocznie się 9 września.
Drewniane kościoły, domy i zagrody. Będzie można je zwiedzać oraz podziwiać w ten i ostatni weekend sierpnia.
Ruszają Dni Architektury Drewnianej organizowane przez Narodowy Instytut Dziedzictwa. Będzie można zwiedzać budynki w 11 województwach.
Inauguracja akcji dziś o 14 w Centrum Edukacji Przyrodniczo-Leśnej Lasów Miejskich Warszawa, mówi dyrektorka Instytutu Marlena Happach.
Bardzo ciekawy obiekt i tak w ogóle jest z architekturą drewnianą. To są zwykle obiekty, które są bardzo ciekawe, ale znane są nielicznym i często są niedostępne.
Patronem medialnym Dni Architektury Drewnianej jest Polskie Radio.
To były aktualności programu Pierwszego Polskiego Radia.
A teraz informacje sportowe. Filip Jastrzębski. Dotkliwa porażka mistrza Polski w decydującej czwartej rundzie kwalifikacji do piłkarskiej Ligi Europy. W pierwszym spotkaniu Lech Poznań przegrał z belgijskim zespołem Genk 1-5. Pozostałe polskie drużyny walczą o Conference League i wywiązały się z roli faworyta. Raków Częstochowa pokonał Ardę Kyrdżali z Bułgarii 1-0 po golu Tomasza Pieńki. Zaliczka przed rewanżem powinna być jednak większa, z czym zgadza się szkoleniowiec Rakowa Marek Papszun.
Cieszy zwycięstwo. Czy mogliśmy większą zaliczkę wypracować? Tak, bo mieliśmy sytuacje doskonałe i mogło być to zwycięstwo bardziej okazałe. Natomiast też patrząc z perspektywy tego poprzedniego meczu z Haifą u siebie, trzeba być zadowolonym, bo w tamtym spotkaniu również mieliśmy sytuację i sporo tych sytuacji. Przegraliśmy to spotkanie. Jesteśmy duży, duży krok dalej, więc jedziemy za tydzień na wyjazd z jedną bramkową przewagą, ale oczywiście zdajemy sobie sprawę, że czeka nas na pewno wyzwanie i musimy się dobrze do tego spotkania przygotować.
Zaliczki w rewanżowych spotkaniach będą bronić również Jagiellonia Białystok i Legia Warszawa. Jaga pewnie ograła Dinamo Tirana 3-0, a Legia pokonała w Edynburgu Hibernian 2-1.
Król strzelców i najlepszy piłkarz minionego sezonu Ekstraklasy Grek Efthymis Koulouris odejdzie niebawem z Pogoni Szczecin. Klub z województwa zachodniopomorskiego wyraził zgodę na jego transfer. Według medialnych informacji Koulouris ma trafić do Al-Ula, a więc klubu zaplecza Ekstraklasy Arabii Saudyjskiej. Pogoń ma za niego otrzymać 4 miliony euro. Jan Zieliński odpadł w ćwierćfinale debla tenisowego turnieju Winston-Salem w Stanach Zjednoczonych. Polak i reprezentant gospodarzy Jackson Withrow przegrali z rozstawionymi z trójką Portugalczykiem Francisco Cabralem i Austriakiem Lukasem Miedlerem 3-6, 2-6. Dwie polskie osady awansowały do finałowych wyścigów podczas Mistrzostw Świata w kajakarstwie w Mediolanie. Drugie miejsca w swoich półfinałowych biegach zajęli Kanadyjka Joexi Koliadycz na nieolimpijskim dystansie 200 metrów oraz kajakowa czwórka na 500 metrów w składzie Jakub Stepun, Walerii Wiczew, Sławomir Witczak i Jarosław Kajdanek. Dziś reprezentanci Polski powalczą o medale.
Na program zaprasza jego sponsor, dystrybutor pastylek kolagen Cito firmy Reuter. Kolagen Cito firmy Reuter. Nastawy kości cerę.
Pogoda.
W całym kraju będzie dziś sporo słońca, tylko na południowym wschodzie rano jeszcze będzie się chmurzyć i będzie padać. W ciągu dnia przelotnie pokropić może też na Pomorzu i w Warmińsko-Mazurskiem. Na termometrach zobaczymy od 19 stopni na północy do 23 w centrum i na południu. Ciśnienie w Warszawie 994 hektopaskale.
Na program zaprasza jego sponsor, dystrybutor pastylek kolagen Cito firmy Reuter. Kolagen Cito firmy Reuter. Nastawy kości cerę.
Jedynka. Polskie Radio.